Cześć, dziś wreszcie poruszymy w pewnej części, bo zrobimy więcej odcinków na ten temat, ale pierwszy odcinek będzie w formie podcastu, później pojawią się też jakieś przebitki, kiedy będziemy omawiać nowe modele, to co zostało pokazane, czy właśnie na EICMie, czy gdzie indziej na świecie, jeśli chodzi o motocykle, o motocyklizm, no i przyszłość tego wszystkiego, w jakim kierunku to się toczy, w jakim rozwija, czy nam się to podoba, czy nie, gdzie my jesteśmy i tak dalej. Dziś poruszę taką pierwszą myśl, poniekąd związaną właśnie z przyszłością, niekoniecznie jeszcze tutaj u nas w naszej szerokości geograficznej, no ale wszyscy, nie oszukujmy się, musimy o tym powiedzieć już na wstępie, że no, cywilizacja przeniosła się daleko, daleko do Azji i musimy być, jeśli chodzi o nasze obserwacje, musimy tam być skierowani, patrzeć, co się tam dzieje i na przykładzie tego wyciągać pewne wnioski. Niedawno spotkałem się z moim znajomym, który właśnie wrócił z Chin. Był tam w celach właśnie takich związanych z kwestiami motocyklowymi, więcej wam nie będę zdradzał, ale co mi powiedział, to na przykład to, że pomimo tego, że motocykle właśnie mają się tam bardzo dobrze i jeździ ich coraz więcej w przeróżnych pojemnościach, nie tylko jak to było kiedyś w Azji lekkie motocykle, ale na przykład w Chinach mają one zakaz poruszania się po autostradach. No i tu pojawia się pytanie, o co chodzi, prawda? No, myślę, że na razie nie będziemy wiedzieć, o co chodzi w 100%, ale podzielę się z wami pewną moją teorią, choć nie nazwałbym ją teorią wiecie jaką, tylko raczej wydaje mi się, że to jest pewne takie moje przewidywanie, które, no, jeśli się ze mną zgodzicie, ja uważam, że ma ręce i nogi. Mianowicie, wiemy, że technologia Tam rozwijająca się, również jeśli chodzi o infrastrukturę drogową i w ogóle komunikację, jest no na kosmicznym poziomie, na przykład w stosunku do tego, co się dzieje w Europie. Wiemy, że pojazdy autonomiczne na pewno będą przyszłością. Nie, to nie ulega wątpliwości, że świat pójdzie w tym kierunku pojazdów autonomicznych. I ja mam takie przypuszczenie, że ta infrastruktura pojazdów autonomicznych, ona pierwsza jakby wystartuje, jak powiedzmy, że w 100% właśnie na autostradach, ponieważ jest to tam najłatwiejsze do bezpiecznego kontrolowania. Nie mamy tam ruchu pieszego, nie mamy skomplikowanych sytuacji na skrzyżowaniach i właśnie jakichś tam nieprzewidywalnych sytuacji typu człowiek, wózek, zwierzę na drodze i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Albo zaparkowany jakiś tam samochód nagle, bo w celu, nie wiem, rozładunku na przykład jakichś towarów do sklepiku, albo jakiś rowerzysta. Tego tam nie ma, więc łatwo tam, powiedzmy, powierzyć w 100% kontrolę nad pojazdem sztucznej inteligencji. My wiemy, że ta sztuczna inteligencja będzie coraz bardziej zaawansowana. Już mówi się o super sztucznej inteligencji. Więc wydaje mi się, że dlatego nie dopuszcza się tam motocykli, ponieważ jesteśmy już po prostu na półmetku wprowadzania systemu autonomicznego na autostradach w 100%. I motocykle na dzień dzisiejszy jeszcze, nawet powiedzmy z tymi wszelakimi radarami i tak dalej, one no niestety jeszcze są jakby daleko jakby to powiedzieć, w ogonie tego. No, motocykl autonomicznie jeszcze poruszać się nie może, pomimo jakichś tam udogodnień, jakichś tam radarów i wspomagań i kierowcy. A więc dlatego przypuszczalnie już prawnie się im tam nie zezwala na wjazd. Natomiast na pewno się zezwoli. Myślę, że motocykle również w najbliższej przyszłości będą wyposażone w systemy stuprocentowo autonomiczne, które będzie się właśnie uruchamiało wjeżdżając na autostradę. Być może nawet samoczynnie wjeżdżając na autostradę będą po prostu systemy wyłączać kontrolę człowieka, czy w samochodzie, czy na motocyklu. Myślę, że ludzie, a nawet motocykliści współcześni, którzy już się przyzwyczaili do tych wszelakich zabawek, parowania telefonu, a <laughs> najlepiej to i właśnie myślę, że im brakuje w czasie jazdy bawienia się aplikacjami i telefonem, więc będą mogli wykorzystać właśnie poruszając się po autostradach i robiąc tam właśnie powiedzmy 1500 kilometrów odległości i w tym czasie będą się na przykład bawić oglądaniem Netflixa czy innego tam dziadowskiego, prawda, portalu, który tam, prawda, programuje nam mózg. Będą się bawić właśnie tym, albo będą sobie w coś tam grali, albo będą, nie wiem, załatwiali może jakieś biznesowe sprawy, wykonywali telefony i tak dalej, siedząc wygodnie w kanapie, na kanapie jakiegoś motocykla turystycznego i będą po prostu tym zajęci. Natomiast motocykl będzie podróżował po tej autostradzie w 100% autonomicznie, podobnie jak poruszające się obok pojazdy, czy to ciężarowe, czy osobowe. I myślę, że to jest odpowiedź, dlaczego na dzień dzisiejszy prawo jeszcze nie zezwala, na przykład w Chinach, na wjazd motocyklami na autostradę, ponieważ, tak jak powiedziałem, że motocykle są troszeczkę w tej technologii zapóźnione, jest to zbyt jeszcze skomplikowane i myślę, że można to dokładnie jakby przez tych jak to się mówi, prawodawców jakby tam określić, że musimy to motocykle jakby przesunąć w czasie, żeby ułatwić wprowadzenie autonomicznych pojazdów na właśnie autostrady. Kiedy motocykle będą już na tym samym poziomie technologicznym, to one również tam się będą mogły poruszać. Więc tak widzę przyszłość. Wy możecie pisać w komentarzu, czy wam się taka przyszłość podoba, czy zgadzacie się z tym, co powiedziałem, czy też nie. Na dzisiaj to wszystko i tak jak powiedziałem, niebawem nagramy sobie kolejny odcinek, gdzie już poruszymy kwestię tego, co się wydarzyło na EICMie. Tylko wam tak powiem, w takiej powiedzmy zapowiedzi, że sami Włosi nazwali to, co się wydarzyło na ostatniej EICMie, inwazją Chińczyków. Ale czy to była inwazja, Odpowiemy sobie na to pytanie już niebawem. A dzisiaj trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę, albo wieczoru, albo nocy, kiedy to słuchacie, i do usłyszenia lub do zobaczenia. Szerokości na drodze i do zobaczenia na trasie. Hej!